Twoja macocha może zostać pochowana w grobie twojej matki. Tak, dobrze słyszysz. To nie ponury żart, a scenariusz, na który pozwala polskie prawo i z którym spotkałem się niedawno, prowadząc jedną ze spraw. A historia jest taka. Twoja mama nie żyje od lat. W jej grobie, którym dysponuje twój owdowiały ojciec, jest jeszcze jedno wolne miejsce. Po jakimś czasie twój ojciec żeni się ponownie. I tu pojawia się prawna bomba zegarowa. Bo jeśli twój ojciec po swojej śmierci zostanie pochowany w tym grobie, obok twojej mamy, jego nowa żona, twoja macocha, automatycznie nabywa prawo do tego grobu. A to oznacza, że ona również może zażądać, by po śmierci spocząć właśnie tam, razem z twoimi rodzicami. Jak to w ogóle możliwe? Przecież to grób twojej matki. I tu wchodzimy w zawiłości polskiego prawa. Prawo do grobu to nie jest prawo własności do mieszkania i nie można go tak po prostu komuś sprzedać czy przepisać. To jest tak zwane dobro osobiste związane z kultem pamięci po zmarłym. Po śmierci założyciela grobu prawo do niego przechodzi na całą szeroką grupę osób. Pozostałego małżonka, dzieci, wnuki, rodziców czy rodzeństwo. Więc gdy twój ojciec zostanie tam pochowany, jego najbliższą rodziną w momencie śmierci jest też jego aktualna żona. I to ona wchodzi do tego kręgu uprawnionych. Wszystko zgodnie z prawem. Czy można się w takim razie przed tym uchronić? To trudne, ale są pewne ścieżki. Najprostsze rozwiązanie: dopilnować, by ojciec został pochowany w innym miejscu. Wtedy prawo do grobu twojej mamy przechodzi tylko na ciebie i twoje rodzeństwo. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. A jeśli sam masz skomplikowaną sytuację rodzinną i potrzebujesz porady, jak zabezpieczyć ważne dla ciebie sprawy, odezwij się. Moja kancelaria ci pomoże.